To jest właśnie opis polowania na zająca. Budzą się rano, stwierdzają, że jest ładna pogoda, dobra atmosfera, siadają na konia, jadą, polują, upolowali zająca, wracają, dają tego zająca kucharzowi, żeby go przygotował. Jemu tam oczywiście brakuje jakichś składników, zdobywa te składniki, najedli się i okazuje się, że trzeba się napić i nie ma alkoholu. No to gdzie po alkohol? Do księdza. No ale ksiądz wiadomo się z nikim nie podzieli, więc do Icka. Okazuje się, że Icek oczywiście alkohol ma, no i oni ten alkohol wypijają. Kucharz opowiada, jak tego zająca przygotował, co jest potrzebne. Alkohol wypijają, no i na zakończenie jest wielki wiwat na temat szlachty, która do końca opróżnia beczki z piwem. No to jest taka cała akcja, no to jest po prostu taki żart, no krótka taka krotochwila, scena żartobliwa z użyciem gwarowego języka, dlatego to jest tak ważne, bo to jest opera w języku polskim.
Wrażenia wspaniałe. Cieszę się, że wreszcie opera, która tak długo przeleżała na półkach właśnie w Bibliotece Muzykologii w Poznaniu, wreszcie ożyła i zaczyna po prostu pokazywana być w Polsce. Zatem poza Szamotułami, gdzie miałem przyjemność być na prapremierze, cieszę się, że właśnie tutaj podczas turnieju sygnalistów, a więc gdzie spotykamy brać myśliwską, leśną, możemy również tutaj obejrzeć ten przepiękny zabytek operowy o tematyce myśliwskiej. Przede wszystkim dekoracje, stroje i oczywiście stosowne instrumentarium, gdzie słyszymy klawesyn, smyczki i oczywiście wspaniałe głosy, wspaniale przygotowana, wyreżyserowana, stąd też ja bardzo dobrze odebrałem tutaj przepięknie akustycznie, bardzo ładnie nagłośnione, także jak najwspanialsze wrażenia wynoszę.
Bezpośrednio po, po obejrzeniu tej opery ja osobiście jestem pod wrażeniem. Myślę, że wszyscy tutaj obecni również, co, co było widać poprzez ogromne owacje, którą artyści otrzymali. Opera wesoła, opera, która nie dała czasu na, na znudzenie, żywa.
Poza utworami Karola Kurpińskiego, Henryk szósty na łowach, a w sposób szczególny myślę ojca opery polskiej Stanisława Moniuszki, Hrabina czy Straszny Dwór, gdzie mamy w sumie niewiele tych akcentów właśnie dworskich, zatem i nierozerwalnie tematyka z dworem związana to myślistwo. Zatem tam przy, na przykład w Strasznym Dworze spór o dzika czy o zająca, przepiękne fragmenty staropolskich pieśni, siedzi sobie zając pod miedzą, czy pojedziemy na łów. To oczywiście miniaturka. Natomiast myślę, że dzisiaj tutaj większy taki pogląd mamy na operę tę najdawniejszą polską i jednocześnie europejską. Także myślę, że to bardzo dobrze się stało, że opera ożyła, że opera jest wystawiana i po prostu sukcesywnie pokazywana jest w całej Polsce.